Dobra, to wracamy do gry. Dzisiaj jest zimowa fiesta, czyli takie Boże Narodzenie w Simsach. Ja dorobiłam się nowego tła, także tutaj idziemy z duchem czasu, znaczy nowego tła. Dzięki mojemu mężowi ogarnęłam tutaj parę rzeczy technicznych, już nie widać, nie widać naszej prowizorycznej kuchni. <laughs> Także e, będę się czuła dużo komfortowiej. Maciek też, e, choćby z korzystania, e, choćby z korzystania z domu podczas kiedy ja nagrywam. A także fajnie i do wiosny, dopóki nie przeniesiemy się do gaming roomu, e, bo takie pomieszczenie sobie zaplanowaliśmy, e, póki nie ma dzieci i to w większej ilości. <laughs> Także Także tam już będę miała ładne tło, także będzie można pokazać <laughs> część pomieszczenia takiego reprezentacyjnego. No ale teraz póki nie ma, to mamy tło z Legacy Challenge, które widać na intro. I tak jakoś sobie będziemy ten początek ogarniać. Także dobra, jest godzina ósma rano, święty Mikołaj przychodzi wieczorem, do wieczora trzeba się tutaj wszyscy pogarniać, proszę. Więc tak, widzę, że zlew cieknie. Klasycznie w święta coś się musi dziać. No więc ogarnij zlew na początek. Yy, dzisiaj środa, czyli przyjdzie chyba sprzątaczka. Sprzedaj roślinki, żebyśmy mieli na choinkę. Styl życia zagrożony. Istnieje ryzyko, że Antoni straci swój, swój styl życia miłośnika bliskich więzi. No, nie ma zbytnio czasu na interakcję z żoną i dziećmi, narzeczoną i dziećmi. Co trzeba oczywiście zmienić, tylko narzeczona niech się trochę ogarnie. Może ty się prześpi. Później będziecie jeść. O, zapomniałam, że już trochę tutaj kuchnię. E, znaczy, przepraszam, sypialnię trochę. A to mi się nie podoba, to daje, znaczy, dobra, ustalę kolor, to światło. O, białe światło zupełnie inaczej wygląda, daje fajny. Czy żółte też fajnie wygląda, to jest żarówka, czyli może dawać białe. Żółte to świeczki dają. Dobra, ty śpij, kochana. Dzieci co robią? Spać. Spać, póki możesz, dzieciaku. Spać. Potem cię trzeba będzie ogarnąć. I ty też śpisz, dobrze. To jest Bartosz Bogdanek. Oczywiście trzeba pamiętać, że Bogdanek pierwszy będzie miał urodziny, bo przez poprzednie bugi coś nie wyszło i się zamienili kolejnością, ale Bogdanek generalnie jest starszy o te kilka minut, sekund i to on jest naszym dziedzicem. Nia dzwoni. A idź na randkę, no już nam nie jest nic potrzebne od ciebie.
Korzystaj z życia, dziewczyno. Dobra, trzeba kupić choinkę. To przede wszystkim i kupimy sobie to pudło z ozdobami ze strychu, żeby można było ozdobić dom. On będzie zupełnie inaczej, świeżo wyglądał. Dobra, to pudło z ozdobami ze strychu. Szkoda, że ono jest tylko w jednym wariancie dostępne. Znaczy, trzy warianty kolorystyczne, ale jakby no trzeba sobie coś takiego brzydkiego gdzieś postawić. <laughs> Najlepiej gdzieś w niewidocznym miejscu, czyli w nieużywanym pokoju. I choinka. Choinka ma, choinka ma, tak piękne masz gałązki. U mnie już choinka nie stoi od szóstego stycznia chyba. Niestety życie jej nie rozpieszczało i mamy tak ciepło w domu, że mimo podlewania dokonała żywota. E, dobra, ten barek na razie możemy sobie schować, on będzie stał na dworzu, a choinka gdzieś... O! Idealne miejsce na choineczkę. Dobra, czyli tak, Antoni, lecimy. Hmm, powieś dekoracje i proszę, sopelki na górnym dachu, na dolnym jakieś wstążeczki. To jest śmiesznie, bo ten dach wychodzi i to tak dziwnie wygląda. No ale co zrobimy? Nie wiem, co jeszcze zrobimy. Jeszcze popracuję nad tym dachem kiedyś, ale na razie mi się nie chce. Tu jak ładniutko niebiesko, no i to wieczorem będzie wyglądać bardzo ładnie, także bo będzie oświetlone. Ładnie wygląda. Już świąteczny klimat, śnieg spadł, to proszę, tutaj już chodzą <clears throat> pomocnicy świętego Mikołaja. Dobra, czas do roboty, żeby tutaj święto było udane. To tak, dekoracje mamy powieszone. U niej też się to zaliczyło, także fajnie. No i dobra. Mm, ozdób z dekoracje. Czerwono-złote czy żółto-białe? Może żółto-białe. Takie śmieszne, bo oni tak rzucają. O, no to jeszcze jakoś wiesza. No w ogóle się z kurtki nie rozebrała.
Huh. Oblovul Fanika?
Po chacie w brudnych butach łazi.
Pombira. Su Sekalau.
Ładna. O Jezu. Trend. Simowie czują mniejszy pociąg do innych simów z cechami, które ich odpychają. Wydaje mi się, że już to widziałam i komentowałam, ale to tak przykro wygląda. Jeszcze dzieciaczki są za małe, żeby zdobić, jak będą w wieku szkolnym. Bo czemu ona nadal rzuca bombki?
Ah, Nobi.
Super, rzucała bombki i pojawił się dywanik, to jest.
Obni Uvara.
Potem umyj stertę prezentów pod choinką i...
Chifa
Zapalcie lampeczki.
Chamcha.
Ingal.
Oho, ktoś tu jest niewyspany. Coś czuję, że te święta będą nerwowe.
Uh, Toyim Shabanza.
Jaka równowaga ci się wymyka spod kontroli, jak właśnie z żoną zdobicie.
Uh, Shupaza Bwef.
Fajny ten łańcuch z popcornu i żurawiny.
Huh?
Aczkolwiek w prawdziwym, na prawdziwej choince sobie tego nie wyobrażam.
Uh? Eh.
O, przyszedł piesek z nimi.
<laughs>
Dobra, przyspieszmy to troszeczkę. Tup, tup, tup. O, jest gwiazda.
Obe.
Świeci.
Lumina.
Ah, Yibs.
Teraz tak, zawołaj na uroczysty posiłek. Super. I chłopcy też już widzę sobie sami wzięli, bo są głodni. Tak, idziesz? Super. Wyrzuć śmieci. My nie mamy kominka, ale święty Mikołaj się mimo wszystko pojawi. No i dobra, dwudziesta godzina, jesteśmy już po kolacji, jaka by to nie była. Średnio uroczysta. A teraz... Trochę na prezenty trzeba kliknąć. Podkradnij, otwórz, dodaj. Otwórz, o, otwórz prezenty. Z, z. Dzieci takie śmierdzące. <laughs> Nieszczęśliwe. Jeszcze go piesek potrącił. Bartusia. Dokąd zmierzasz, chłopcze? Ogłoś otwieranie prezentu. Ojej, poszedł się talerzyk odłożyć. To chłopak. Bartosz dostał w prezencie dziecięcy telewizor Pingwinia Wizja. To będzie jego skarb.
Ooh, fun.
Antoni dostał w prezencie coś takiego.
Oh.
Jedna lodówka Mrozonix.
Mifwa.
Super dobra z szufladą na owoce.
Finuza.
Bull.
Leontyna dostała slablet.
Uh-huh.
A co dostanie Bogdanek? Ciekawe, czy oni są zadowoleni z prezentów. Prezent idealny. Prezent idealny.
Beeb.
A Bogdanek dostał replikę ciężarówki, półciężarówki. I fajnie. Oni już są zadowoleni, nawet jak święty Mikołaj nie przyszedł. Chociaż on przyjdzie koło północy, on zawsze przychodzi. Boże, ogarnij te, te dzieci, proszę. Poproś mamę, żeby cię wykąpała. O, jest święty Mikołaj. Proszę bardzo. Święty Mikołaj zamiast rozdawać dzieciom prezenty, to gra na kompie. I skorzystaj, niech ci mama teraz pomoże. Na zmianę, gdzie ta mama za papciem mrozem? Miałam prosić o prezenty, ale widać tutaj. Dobra, i tak dzień będzie zaliczony na najlepszy. Ty jesteś już wykąpany, pobaw się chwilę i idź spać.
Dopus.
A ty jesteś Bartoszek, okej. Okay. Chyba zgona zaliczyła.
Korzystania Bogdanka z nocnika, potem sama skorzystaj, bo to się skończy wiadomo jak. To święto było naprawdę udane, naprawdę udane, naprawdę udane. No i super. Ale dlaczego trzy razy? Dobra, Bogdanka też świetnie. Dobrze, żeby punkty dostawał od początku, bo ja nie wiem, ile mi tu się uda w pierwszym pokoleniu ogarnąć na start. On jeden dzień do zmiany ten... Um, zmiany grupy wiekowej. Chałupa nieskończona. Ja bym chciała własny biznes otwierać. Ale też idź spać, dzieciaczku. Ja nie wiem, dlaczego staram się dbać o te dzieci jednakowo, ale ten, który będzie dziedzicem, ma pod górkę. W każdej kwestii w zasadzie. Aha, za godzinę do pracy, powodzenia. Bo to będzie ciężki dzień. Ty to sobie już od razu wezwij pomoc. O, rozpoczyna się dzień bez prądu. Dopływ energii elektrycznej. O nie. Osiu. Za co? Granie w gry powinno być przyjemnością. Mi się rzeczy w lodówce popsują. Czy z komórki można zadzwonić? Można. Dopływ energii elektrycznej został odcięty zgodnie z lokalnym planem działania oszczędzania prądu. Przywrócenie dopływu nastąpi w czwartek o godzinie dwudziestej piątej. Ja nie mogę nawet po pomoc zadzwonić po usługi? Co za beznadziejny plan działania! Od samego początku mówiłam, że to ważne, żebyśmy zbierali punkty i trzeba nie przegapić terminu głosowania pierwsze cztery razy. No bo raz przegapiłam, no i mi weszło. Było, mieliśmy ogrodnictwo, gotowanie, kreatywność i, i żeśmy czwarty tydzień to zgapili. I Jezu, się nic nie będę mogła zrobić. Te dzieci... Opieka społeczna mi zabierze te dzieci. No nie wiem, rób co mo- rób co możesz.
Clevite, Krellin, Debishi Slekum. Yeah. Uh, uh, Flim. Ah. Ah. Cha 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 cha. Whoa. Huh? Whoa. Yasanarp.
Mhm.
Woohoo. Ah.
Kenneth Oi. Ibana. Kenneth.
Boże, jaki on zziemnięty wraca do domu. To prawie jak teraz ja mam za oknem i wszyscy takiej zimy się nie spodziewaliśmy. O! Podnieś kupę. Psia kupa to jest świetny nawóz do kwiatków. Ojejku, jak ja bym chciała jeszcze za twojej dorosłości otworzyć ten własny biznes. Dobra, ty wypoleruj do perfekcji, skorzystaj jak tam dzieci. Usnął. Co on tu będzie spał? Drzemka tylko. Połóż go do łóżeczka. O, Bartuś idzie się trochę sam ogarnąć. Ojcze wyrodny, naucz Bartusia. Dobra, nie jest taki wyrodny. A tak gdzie polazł? O, to śliny. Ona się nie umyła. Piku, wykąp się. Teraz tak, wyszczotkuj psa, podrap go w ulubionym miejscu, przytul, baw się i możesz z nim wyjść na krótki spacer. No zaraz wyjdziecie, Bartuś, zaraz wyjdziecie. Nakarm go, daj jedzenie, Bartuś. Nie wiem, kanapkę mu daj jakąś. Dobra, jakoś sobie poradziliśmy, nie było najgorzej. Przetrwaliśmy to. Dzieci można mieć w tym. Umyj zęby, zrób pranie. Jak czyste. Wyczyść tacę na kładzki, bo to... E, na... Tacę na kładzki. Różne. Ona nie pójdzie z tobą na spacer? Dobra, to ty weź zjedz. Aż za pół godziny prąd włączą. A to jest dramatyczne. Niech on się pobawi. Ciekawe, czy to będzie... Ten tablet będzie działał. Będzie, dobra. To rysuj z lamą. A i ty byś mógł wstać i się porysować. Potem będzie dzień bez prądu dobiegł końca. Dziękujemy za cierpliwość. Prosimy o dalsze działania mające na celu oszczędzanie energii elektrycznej. Nie ma opcji, zrobimy wszystko, żeby ten beznadziejny plan przegłosować.
Lozane. Bonashur.
W następnym tygodniu będzie trzeba coś innego wybrać.
Conqueroo by
Nic nie widać w okolicy. Ojej, chciałoby się już ogródek robić. A co my mamy tutaj do sprzedania w ogóle?
Dobra, ten blat nam niepotrzebny, ta toaleta nam niepotrzebna, lodówka taka jak nasza. Nice, dwa dwieście. Ciężarówkę. Można będzie im zostawić w pokoiku. A była Bogdanka, nie? O, kolejna lodówka. Ten telewizor dziecięcy to w ogóle beznadzieja, żeby tu został. Już mamy jedenaście tysięcy, to już jest tak nie w kij dmuchał. Tych pieniędzy na coś trochę jednak starczy. Wyrzuć zepsute jedzenie i przyrządź jakiś wykwintny posiłek. Takie masz zadanie do pracy. Może być pasta primavera. Jest bez czwórka, to gotuj. No fajnie, że tutaj chłop gotuje. O, jest drugi poziom wykwintnego gotowania. Super. Będzie miał zaliczone. Akurat coś mi przysłoniło. Chcę zabezpieczyć swój majątek. Napisz testament. Testament nie służy jedynie do ochrony majątku, chodzi również o moją rodzinę i dziedzictwo. Póki nie jest za późno, zacznę pisać testament. Użyję komputera lub zadzwonię do prawnika od spraw spadkowych, a gdy już wyznaczę spadkobierców i zaplanuję swój pogrzeb, zajmę się swoim życiem, wiedząc, że moje dziedzictwo jest bezpieczne. Jeżeli chcesz, chłopie, to jak najbardziej możesz sobie, najbardziej możesz napisać testament. Ty sobie skorzystaj, zjedz i leć spać, mały. I zacznij sprzątanie na górze i możesz jak najbardziej napisać testament, gdzie to jest tutaj. Sekrety społeczne, nie. Więcej opcji, sieć. Sezonowe, napisz. Nie ma, rodzina. Spisz testament. Zobaczymy, co nigdy jeszcze tego nie robiłam. Także będę w tym zielona mocno. Antoni spisał swój testament, który znajdziesz w jego wyposażeniu. Teraz to on decyduje o tym, kto zasługuje na spadek. Pamiętaj, że simolony rodziny Pierniczek nie zostaną odziedziczone przez żadną inną rodzinę, jeśli Antoni nie umrze jako ostatni w rodzie. Uuu, jeszcze można komuś innemu. Zaktualizuj testament. Teraz tak, pamiątki. Portret rodziny, trwałe dziedzictwo. To będzie dla... Nie może dla swoich dzieci? No, to i tak trzeba czekać, aż chłopcy dorosną. Ale dobra, co tam jest? Zaktualizuj członkowie rodziny na utrzymaniu.
O, mogę zobaczyć, komu przekażę dzieci. Znaczy, mogę zaznaczyć, komu przekażę dzieci. Dobra, zaktualizuj testament. Czyli komu mogę przekazać dzieci i komu psa mogę przekazać, okej. Okay. Simoleony. Przekaż sto procent funduszy rodziny, osiemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent. Organizacja charytatywna, o proszę. Szczątki, aktywności pogrzebowe, szczątki. O, mogę wybrać, jaką urnę będę chciała. Urnę bądź jaki ten. Testament, zostaw osobistą wiadomość. Wybierz nastrój. Inspirujący. No, mogę zaplanować, jak ja chcę skorzystać ze złych mocy. Podczas pogrzebów duchy mogą nawiedzać i wywoływać chaos. Coś tam się patrzy. No niestety kiedyś się dowiemy, jak to tam <clears throat> potoczy. Idziesz dzisiaj do pracy? Idziesz za trzynaście godzin. Wspaniale. Jest szansa na awans. Jak się tu dobrze. Bogdanek, kiedy ty masz urodzinki? Jeszcze dwa dni. O, agresywne zachowanie. Nie. Jest proces głosowania się rozpoczął i teraz tak, kto ma więcej przyjaciół? Gdzie tego Cezarego, ale dobra. Nie no, to jest zdecydowanie pięciu simów trzeba będzie przekonać. Wstawaj. Teraz tak, ee, wniosek o zniesienie, oszczędzanie prądu. Teraz trzeba ich po prostu zapraszać po kolei. Proces głosu. Antoni rozpoczął znoszenie lokalnego planu działania. Po zebraniu pięciu podpisów wybrany plan działania zostanie zniesiony pod koniec bieżącego okresu głosowania. Wszystkie podpisy zebrane podczas tego procesu zostaną zresetowane niezależnie od jego powodzenia. Okej. Dobra, zaproś Sosnę. On się pierwszy zgodzi, bo nas lubi.
Więc okidoki, Cezary zaraz tu będzie. Ja nie wiem, dlaczego oni mi zawsze pukają do... Zawsze pukają do okna balkonowego. Zaproś do środka. Nie odgarnij teraz śniegu. Czaruś. Czaruś, i teraz tu jest taki problem, że musisz mi coś podpisać. Mm, przyjazny, tylko ja nie mam pojęcia, gdzie to jest. Gdzie to ślub, historia, komplementy, narzekania, pasje, wyproś, plotka, pogawędka, zainteresowanie. Zainteresowanie? No dobra.
Yabahorn. Oh, Chocha.
Dasz mu to?
Shomba Falaru.
Dasz.
Subao.
Uh, uh-uh.
Plefaya.
Oh, Quema.
Nie.
Uh, ah, Yimbara.
Wachup.
Nie, nie podoba mi się to.
Oh. Laba.
Uh-huh. Oh. Uh, Sminchida.
Oh.
Sol.
Sepene?
Pogadać, nie dokonać.
Washinoi.
Oh, Maya.
Ifa. <laughs>
Ooh, Barig.
Caboose.
<laughs>
Uh.
Poproszę o bycie kompanką z kwiatami na ślubie, który nie wiadomo, czy kiedykolwiek będzie. Jak one podobnie wyglądają?
Garul?
Huh?
Uh, Yibs!
Pinar?
Brefna Shabni!
A zadowolony.
Oh, hola.
O tak. A nie, do domu to nie.
Uh-huh.
Spadaj.
Wixana Zarspa.
Zapytaj o tatuaż.
Usana Pindola.
O, urodziny ma samego.
Nita.
Fabane.
Uh.
Vobi
Czas gojenia się tatuażu to około jeden dzień. Możesz pomyśleć, że to krótko, ale kiedy życie trwa około stu trzydziestu dni, to całkiem sporo czasu. No, prawda. Poplotkuj sobie, pożartuj sobie, coś tu sobie porozmawiaj i, i poproś.
Nerve.
Neba.
Arbovinia Quar. Jabba?
Lizarak.
Aha.
Jakie to jest męczące.
Huh.
Orbe.
Biba.
Hey.
Proszę, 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 proszę.
Ugalum.
Oh.
Limya. Basha Urg.
Uh. Neeb.
Oh.
Huh.
Uh.
Seneke Belindi. Chelnor. Gungane. Zaf.
A ja chyba nie mogę ich drugi raz prosić, skoro się nie zgodzili. No nie ma. Chcę mieć jednego dnia bez prądu co tydzień.
Oh, you'll shop. Ah.
Podpiszesz mi to?
Shomba Falaru. Subao.
Huh?
Plefaya.
Naba.
Oh.
No co jest z wami?
Queba. Kubepa.
Uh.
Quinarbs.
Chcecie mieć dzień bez prądu?
Smolip Lamena. Jasapa Flip.
Ha ha! Epic
Uh-huh.
Galmu Schlurfy.
Uh-huh.
Yabin. Bala Churf.
Oh, Lumba.
O, chociaż ty.
Kubeta.
Na cztery spytane osoby jedna mi podpisała,
Arima.
Soibi.
świetnie.
Kabul. B C. Yanabi Vorbo.
To nie będzie łatwe.
Funny, funny.
Dobra, to sobie zjedz coś dobrego.
Uh-huh.
And Beezy Katuni.
Może ja będę cały weekend na to pracować.